Ale niewiele z tego wynikało, nie było strzałów na bramkę. W osiemnastej minucie miła niespodzianka. Oto faulowany jest Nowak, do bramki jest daleko, ponad trzydzieści metrów. Nie wyglądało to na żadne zagrożenie dla bramki strzeżonej przez Ladicia. Polacy ustawili piłkę, potężny rozbieg wziął Bałuszyński. Silnie strzelił, piłka odbiła się od Nikoli Jerkana i kompletnie zmyliła chorwackiego bramkarza, wpadając tuż przy słupku do przez Prosineckiego. Dośrodkowanie spod opieki Wojtali, uwolnił się Brajković i z bliska strzałem głową pokonał Andrzeja Woźniaka. Zatem pięć minut po tym, jak strzeliliśmy bramkę, resztki satysfakcji odebrał nam Igor Cvitanović, strzelając bramkę na dwie minuty przed końcem mecz. Popatrzmy, jak to wyglądało. Zaczęło się od tej zabawy, po której Polacy stracili piłkę. Tu zrobiło się straszne zamieszanie. Pięciu, sześciu naszych piłkarzy zgrupowało się w jednym miejscu. Żaden z nich nie zauważył, że za ich plecami jest niepilnowany Cvitanović. No.